Znaczy generalnie nie jakoś w ramy się jakieś nie próbuję wciskać, ale jak najbardziej klasyczne brzmienie najbardziej mnie jara, zawsze mnie jarało, na tym się wychowywałem. Więc głównie klasyczne brzmienie hip-hopu. Tutaj razem z Dymkiem kiedyś tworzyliśmy, no już aktualnie trochę wygasło to skład S M L. Jeszcze było parę, paru chłopaków, był Bugs, był Gondo, był Biana. W składzie jeszcze z chłopakami z Ponta Mixtape tworzyliśmy, no i obecnie solo. Od dwa tysiące dziewiątego już na scenie jestem. W sensie gram koncerty, a nagrywam od dwa tysiące siódmego roku. Tak, właśnie teraz jestem na końcówce wydawania ósmej płyty solowej, no i jest też dużo innych płyt, które tworzyłem razem z chłopakami. No i mnóstwo przede wszystkim singli, bo lubię sobie takie luźne numery puszczać. Dzisiaj trochę klasyków ze starych płyt, ale również parę z tej nowej płyty, którą teraz obecnie promuję.
Ogólnie rzecz biorąc, lubię dość zróżnicowaną muzykę. To jest rap, ale bity są dość inne niż te, które no, ja na co dzień słucham, czy raperzy robią, bo to głównie jest trap, jakiś old school, new school. A ja uważam, że można z tym trochę poeksperymentować. Coś, tworzyć coś nowego, coś innego. Nawet jeżeli to nie brzmi dosłownie tak rapowo, jak powinno, to można to podbić pod ten temat. Ale dla mnie to jest no, duży zaszczyt, w sensie takim, to jest mój pierwszy taki poważny koncert i gram przed Ostrym. No to no dla mnie to jest takie wow.